Cichajże. Dobrze, za zaczynaj oficjalnie odcinek.
No. No i teraz oficjalnie dzień dobry, witamy bardzo serdecznie na serwerze na modach, który się zwie y, Better Overworld, jak mod chyba? No. Y, I to jest ogólnie spawn, który przed chwilą dosłownie został zbudowany. Y, I był challenge, żeby spaść z tych schodów i się zabić. I tak. I Venom to zrobił.
A ja jestem Maciek, dzień dobry YouTube.
A to jest Maciek y, i jest około... Nie, no dokładnie.
Za, za, muszę powiedzieć, że zacny spawn. Na tym teksturpaku bardzo ładnie wygląda.
Y, jest sto modów. Come on.
A to swoją drogą.
Y, I są straszne te mody, bo ja się ich boję.
Ja, tak. Siemka, Lotka, Welcome everybody.
I zobaczcie, zobaczcie, patrz, patrz, patrz. On ma penisa na tym, tutaj.
She's got the penis.
O, on ma tutaj penisa. Ja go od tyłu trochę podjadę. Cicho, może się nie kapnie.
Okej, muszę to zobaczyć.
<laughs> A tutaj są trupy.
O, ladż, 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 ladż. O shit, o shit, czekaj. A, widzę.
Tu są trupy.
To jest... Był Captain Penis, teraz jest Captain Obvious. Znaczy był Captain Obvious, jest Captain Penis.
Nope. Dobra, i ogólnie tak, tu jest tyle modów, że ja tego wszystkiego nie ogarniam.
A, polam się soczkiem.
Ale okej. Mm, odpalę sobie questbooka.
Już od razu, bo widzę, że mnie ludzie na snapie dodają. Na początku jakoś jest to live lotty, to najpierw e, e, Snaplotty, mrslottaable, jak zresztą ten kanał się zwie, a mój to G M P czterdzieści.
Eee. <laughs> Come on. Jestem blondynką, więc mogę tego nie ogarniać, ale okej.
A on jest Biedronką.
On jest biedronką.
Nie myl mnie ze Stonką. On jest Biedronką.
I ja mam dwa craftbooki. Dobra.
Od jakiej wersji grasz w Minecrafta?
Nara jeden. Starej.
Nie myl mnie ze Stonką.
Ech. Amaranth, Tiger Wood, co? Come on.
Amarant jest taki zespół. Siema Locie, wróciłem. O, widzę, tu many items jest.
To nie jest too many items. Na początku musisz zdobyć podstawowy materiał, jakim jest drewno.
To jest so much items, wow.
Myślę, że nie powinno być to dla ciebie trudne zadanie. No i jedynie, że jesteś na pustyni, no to ja nic, nic nie poradzę.
U mnie nie tnie, jest dobrze. Będzie na YouTubie.
Jeżeli nie znasz jakichś receptów, użyj tego do...
Lotta, ty grasz na modach? Siema Ulej.
Do... Do czego?
Co my o ulicy, o szkoła?
Yy, przyjmiemy. Na dole masz pustą tabelkę, w której...
Nie rozumiem, o co ci chodzi, bo nie, nie odmieniasz przez przypadki, sorry. Invalid request. Lotta gra na swoim serwerze zacnym.
Na co? Come on. Pierwsze co to ja potrzebuję w ogóle zrobić... W ogóle ja bym się od nich wyniosła, bo come on, to są złe osoby.
A ja muszę spopautować sobie czat.
Oni są źli.
Otwórz czat w nowym oknie.
<laughs> Ja stąd idę. Come on, a w ogóle są dźwięki?
Keep loading, loading.
Są dźwięki. Tylko może podgłośnie. O, muzyka na jeden.
Dawaj czat!
pięćdziesiąt niech będzie.
Super, embed chat, tylko dlaczego go nie widzę?
No bo nie ma.
<laughs> Uciekł.
Jezu, świnia.
Zeżarło.
Krowa. W ogóle jest taka sytuacja, że tutaj nie ma ani...
Jak to się stało, że się zesrało?
Aaaa! Tutaj nie ma ani drewnianych, ani kamiennych rzeczy, tak więc no...
Hej, Boguś.
Jaki Boguś? Boguś, ty wbijaj na serwer, come on.
A nie. Ja, ja s-, ale ja mam drewno.
Zbierz jakieś drzewno. Drzewno.
Drewno.
No tu czat się zesrał na popałcie, no żal.
Gdzie na, na, aha, na popałcie, dobra. Um, hmm, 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 hmm.
Działaj. Rozkazuję ci, czacie, działaj.
dwanaście, czyli jeszcze?
Dziękuję!
szesnaście.
Łączenie z czatem może to zająć do trzydziestu sekund, no ja myślę.
<laughs>
O, tu działa.
Aha, bo ja muszę zebrać jeszcze szesnaście drewna najpierwej.
Działa. Jakie I P serwera?
Nie wiem, jak, nie wiem, jaki jest I P serwera, bo...
Dawno live nie było. U mnie dawno nie live.
Bo nie wiem. Muszę zebrać najpierw sześć drewna, super.
Wiem, bo, bo ten co, co komputer, co był na snapie, to wyglądał ubogo, bo on był do pracy, a nie do gier.
Yy, anonimowany, czy ty chcesz może bana tutaj? Tak by the way, skoro już tutaj jesteś? Ktoś jeszcze jest w tej świętej trójcy? Jest, o, jest V.
Jest wi.
Pewnie też by chciał. Come on, przestajcie rzucać tymi fajerwerkami. No.
Spok, Muszyński kojarzycie.
No oczywiście. O, i pies jest.
No patrz, pies.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Święta Trójca.
<laughs> Nie wiem, ile będzie trwał live. Dziś pewnie z dwie godziny.
Jak będzie, będzie trwał?
Coś koło tego. Ej, bo mi... <laughs> bo mi questbook nie działa.
Tutaj takie info.
Dobra.
Będę infobotem, mordo.
Dostałam jakieś rzeczy w ogóle za wykonanie questa. Super. Mam latarnę i mam empty atlas, który y, wygląda jak mapa. Znaczy to jest ogólnie mapa, zaraz wam pokażę.
Nie Trójca czwórca, zapominałem naszej, o jednej ważnej osobie.
O, mamy mapę. Jest fajnie, paczka modów mi się podoba, jest bardzo hardkorowa, ale spoko.
Będzie na YouTube, jak będzie na Yeti.
Mm, I teraz tak, chciałabym jeszcze...
Hej, Ciarajla.
Nie to. To.
No prawda, fajnie, że masz wycieczkę do Słowacji.
Twórz stoły potrzebne do robienia narzędzi z Tool Station Part...
Słowacja jest spoko.
O Jezu.
Cześć mistrzu, mistrzu siema.
Obawiałam się tej paczki modów, naprawdę.
Kto ma ferie? Ja mam ferie. My chcemy frytki.
Dobra. Tool Station.
Nasza czwórka wygrywa życie.
Tool... Tool. Tool...
Spoko zespół.
Sta... Jest.
A, bo ja szukam Maxa Payne'a dwójki po polsku, jeśli była polska wersja.
Crafting Station. O, dobra. Czekajcie. Czekajcie, bo to będzie, to będzie proste, to będzie proste. Ogólnie tutaj jest dużo zadań do zrobienia.
Tru, trójca, jedna osoba nas opuściła.
Um, o, miło, miło, naprawdę miło. Nie, nie będziemy tutaj. Okej, mam to. Ja bym ogólnie gdzieś poszła, tylko że zanim ja cokolwiek zrobię, come on.
Daję pi, to mój ulubiony mod.
Chodzi o to, że najpierw muszę zrobić kill-off. Żeby zrobić kill-off, muszę zrobić parę zadań. Żeby zrobić parę zadań, muszę zrobić to, co teraz robię.
Ona se kluski zjadła. Trzymaj kluski na oknie.
Trzymaj kluski na oknie. Mm, questbook.
Na balkonie jedziemy. Kluski są dobre samotnie.
Part builder, tak? Part, part builder.
Je, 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 kaj dym.
Oczywiście, że będą live'y w ferie. Zaczynamy, nie wiem czy jutro akurat, bo Szperl ma, ma ból dupy, że dzisiaj Lotta robi live'a i chce wbić.
Builder. Co?
No.
Ale o co chodzi? Bo ja nie wiem.
No bo chciała live'a zrobić, ale jak się dowiedziała, że ty robisz, to powiedziała, że przyjdzie tutaj.
Ale to ona ma do mnie jakieś ale teraz? W sensie, że się na mnie focha?
Nie, nie ma takiego ale, tylko po prostu, że, że wiesz, że takie wat, live'a.
Stencil. A ja już planowałam od wcześniej. Tylko może jej nie mówiłam.
Kiedy macie ferie teraz? Jestem pierwszy raz na live, no widzisz.
Stencil.
Może jutro je oddam tą datę, bo nie wiem, o której wrócę.
Stencil table. Aha, dobra.
I będzie live u mnie we wtorek po prostu.
I jeszcze mi jest potrzebne zwykłe drewno. I mi jest to potrzebne. I będę miała wszystkie trzy.
Cześć, Pitek.
Dobra. E. Czy oni wszyscy już poszli z tego spawna, tak by the way? Bo ja sobie tutaj tak siedzę i jest śmiesznie.
Jest fajnie.
E, siedzą. Nie, nie siedzą. O kurde. Orzesz mordę.
Dobra, mordeczki, żegnam się z wami.
Gdzie wyście
Yo, Tapson. Długo żeś pobył.
poszli? X D. <laughs>
Mi się ferie skończyły. No widzisz, mi się zaczynają wreszcie.
Poszli sobie.
Znaczy moje...
Eee.
No nie, no macie problem.
Mm. Dobra, mogę teraz wygrać. <laughs> Mogę teraz sobie wybrać i chcę Piksaka. Ale potrzebuję...
Mi się kończy za tydzień, mi się ferie skończyły. He, trollola.
Mm, hmm.
Co tu się nie dzieje?
Rozumiem, że potrzebuję tego. O, czyli będę potrzebować...
No to piękny Ronald ci nie puściliśmy, a ty się... A cię przeprosiliśmy, a ty się fochasz.
Czekajcie, bo początki są trudne, naprawdę. Początki są tutaj trudne. Trzeba ogarnąć w miarę szybko wszystko, bo inaczej będzie przekichane.
Ja jutro idę do szkoły. A ja teraz chodziłem do szkoły, więc...
Wi, to nie jest troll, to jest po prostu chamstwo. I to takie chamstwo, że dziękuję bardzo.
Maciek, słyszałeś o nim? Słyszałem, że coś takiego było, nie wiem na czym ono polegało jakoś.
Maciek, przecież ci mówiłam.
Nie, właśnie nie mówiłaś.
Nie mówiłam? To ci później opowiem.
Nie. To do I P. Ja ci mogę dać J P, czyli język polski.
Um, poczekaj, jeszcze czego mi potrzeba? Um, quest book. Pattern chest. A jak się robi pattern chest?
A bo ja wiem.
Ja zaraz zobaczę. Pattern
No co, piękny rower w tle.
chest. Ze zwykłego chesta i plan.
Rower po...
O Jezu. Ja twórcę tego po prostu zabiję i ugotuję.
Nie znasz się.
Czyli chest i blank coś tam. Mam pattern chest. I teraz powinnam mieć możliwość...
Nic nie musisz robić.
No to how to claim it? <clears throat> Poczekaj.
Simply.
Sound resumed.
Paweł, jesteś?
Jestem. Co potrzebujesz?
Ty powiedz mi, bo ja teraz tutaj robię sobie te piękne moje zadanka, no nie?
No tak.
Nie wiem, czy tutaj nie wiadomo, czy będą kurczaczki do gwałtu.
Yy, I jestem na drugim etapie, no nie? I mam y, y, do wybrania ten, y, no górę kilofa i to, to, i to, to, no nie?
No tak. No tak, tak, tak.
No i po prawo mam te wszystkie trzy stoliki tu zrobione, no nie?
Siema, Paweł, nie znam cię.
Mhm.
No i, i powiedz mi, i bo ja tego nie mogę teraz zaklejmować.
No widzisz, jaka bieda.
Yy, a zrobiłaś już całe te zadanie?
No tak, mam wszystko pod sto procent.
Zaraz zobaczę, o co chodzi.
Mhm.
No tutaj macie, które wstawaliście do szkoły?
Tylko nie wiem, co wyłożył.
O piątej dwadzieścia.
Nie sobie.
O nie, robi się ciemno.
Zaraz zrobię dzień.
Ukryję się na spawnie.
Hej, Milu.
A ty wiesz w ogóle, gdzie oni poszli, Paweł?
Nie wiem, rozeszli się gdzieś tam ci we trzech, a ja jestem tak odrobinę.
Aha, po prostu się rozeszli.
Paweł i Gaweł w jednym
A ja jestem odrobinę od
O,
stejdo.
to
lol, nara.
Paweł na
Nie.
co będę robił.
górze, a Gaweł.
Na Minecraft.
Siemka, Dragonizot.
Nie, ja stąd spadam. Ja stąd spadam, ja stąd spadam.
Coś cię ominęło? No nie wiem.
Napisz, że zaraz im wszystko dam, tylko Minecraft mi się tak nie możesz?
Ja się rozchorowałem na ferie. Iza Maslak jest nasza zdrajczyni. Jakbym jeszcze wiedział...
Yy, jeszcze raz?
Napisz, że zaraz dam im wszystko, co mają zrobić, tylko muszę poczekać
Who the hell is Iza Maślak? Że siemanko,
Kuźde, poczekaj, poczekaj.
chwilę, to mi się Minecraft.
Maciek, Maciek, chwilka.
Co? Dla pedofilka.
Paweł, powiedz.
Powiedz tym na serwerze, że zaraz dam im wszystko, tylko niech poczekają chwilę, żeby mi się Minecraft e, zadziałał.
Okej.
Ale że Milu jest zdrajczynią. W ten sposób. Za dużo ludzi wchodzi.
Okay. Zaciąć. Boże.
A jakieś fotki pewnie.
Może jeszcze nie woli.
Jest genialna noc. Super.
Jak tam, jak tam live?
Simkalala.
Działa?
Jak, jak...
Iu.
Czy nie robisz jeszcze?
Cześć Mary.
Maciek, cicho teraz, proszę. <laughs> Nie, bo ja nie mogę tu i tu na równocześnie. Paweł, mów.
No trudno się nie dać sobie.
Maciek!
Jak live działa, czy jeszcze nie?
Eee!
Działa. Działa.
Mam czytać czat czy nie?
A. Przyszli jacyś ludzie, czy coś?
Tak, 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 tak.
Odskawnie Minecraft.
Świetnie, cieszę się.
Eee, <laughs> ja też.
No, już.
Tylko że właśnie ten questbook mi nie chce działać. W sensie to drugie zadanie nie chce mi się zaktualizować, bo nie mam możliwości zaklejmowania tego.
O, pronto. Pronto.
Na pewno?
Dobra, słuchajcie, to
Klikam na, no klikam na cokolwiek
Próbowałeś?
oficjalnie od, od jutra nagrywam Maxa dwójkę.
i, i nie mam claim it, nie?
A wykonałeś na sto procent wszystkie zadania?
No tak, mam jeden stół, drugi stół i trzeci stół zrobiony. Mam je w ekwipunku i mam zrobione to na sto procent. I mam yy, rewa, re,
Pronto. Znaczy ja parodiowałem po prostu YouTube.
rewards, no nie? No i to rewards mam, mam te szesnaście blank patternów, mam ten jeden pattern chest, no ale no nie jestem w stanie niczego zaklejmować.
A masz ten przycisk claim teraz?
No piąta dwadzieścia wstaję, no żeby dojechać na ósmą do szkoły, muszę wstać o piątej dwadzieścia.
No właśnie o to chodzi, że nie mam tego przycisku.
A nie zrobił ci się kolejny quest przypadkiem tam?
No właśnie nie.
Maciek!
Zaraz, zaraz mi został jeden stół do zrobienia, zaraz to założę, dobra?
Ja żem parodiował wszystkich naraz, ale to była taka piękna parodia.
Okej, dobra, to jak coś to zacza- zaczepka.
Jakby co mam panadol.
No, dobra. Y, tak, tak wygląda noc, tak więc ja stąd się na razie nie ruszam, bo to jest wykonalne, żeby tam gdziekolwiek się teraz ruszyć. Kuźwa Niemcu, zamykaj drzwi.
Maćku, ale moje też.
Come on.
Czytam.
Come on.
Wszystko. Niedobry Maciek.
O, dzień.
Ma Maciek jest niedobry, bo Maciek ma mindfucki, bo tu robi par, parę rzeczy. O matko, Free, nie rzucaj sucharów, ja dzisiaj nie czytam sucharów, sorry.
Mm. Wi, nie dostaniesz unbana, bo jesteś zły. Nie jestem pewna, czy ktoś coś do mnie mówi, no ale...
Będą tutaj kurczaki do gwałcenia.
<laughs> Tak, tak, tak. Ja już się rozejrzałam za kurczakami. Widziałam parę kurczaków gdzieś tam, tam, tam. No ale come on.
Kurczaki, ziemniaki.
O.
Kurczaki, ziemniaki.
<sighs> Dobra, ja bym chciała gdzieś tam iść.
Też jeść warzywo. No. Mateusz się tak pięknie uczesał. O ironio, na, na ten kolejnego dnia kumpel się <laughs> też tak uczesał, nawet nie był świadomy.
Nach.
Trochę deszcz padał. Nach, nach.
Coś walnęło. Coś gdzieś walnęło.
To zna I P. Yo mama.
Nie można I P, bo nie można I P.
Maciek gwałciciel. Twojej starej.
Ej, no bo ja nie mogę tego.
Cicho Maciek.
Pierwszego kilofałka wziąć.
Cicha noc. Eee, zaraz. Co, z czego ja szukałem? Już wiem, czego szukałem.
Mm.
Kurczaki, ziemniaki, mniaki, mniaki.
Ja bym się stąd bardzo chętnie ruszyła, ale nie mogę, bo nie mam żadnego kilofa.
To ci paczkę podesłać.
Nie jestem w stanie dalej cokolwiek robić.
Mam adres. Chyba twojej mamy.
Ale spoko.
Cześć, hejter.
A, aha. Dobra.
Daj, daj, daj.
To jest Venom, a ja szukam tego drugiego łebka. Ten drugi łebek, gdzie on jest? A, pa, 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 pa.
Nie, nie podtrójać.
Tak, włączam.
Cześć, Luksiu! Luksiu!
Cześć.
Słuchaj, no, tutaj zadanka takie fajne są, no nie? Takie drugie zadanko, no.
No w drugim questie muszą być z drewna dębowego.
Co?
Ja ci zaraz mogę to... A, widzisz.
U F O w zoo.
Drugie się właśnie pojawia, kolejne zadanie się pojawia.
Jak zrobić drugie?
No.
Drugie musi być z drewna dębowego. Zaliczyło ci wszystkie cztery, czy nie?
O, mm, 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 mm.
Trzy!
No ale potem pojawia się kolejne zadanie, wiesz?
Dwa. Jeden.
Trzy ci zaliczyło?
Jest stół, y, jest jedno, jeden stolik, drugi stolik, trzeci stolik.
Zero. Miło live'a.
Ale masz sto procent?
A nawet czwarty się znajdzie.
Tak, na trzech stolikach mam sto procent.
No tak. No to pojawia ci się kolejne zadanie, zdobywanie krzemienia, wiesz?
No tak, tylko że jak wychodzę wcześniej, mam postęp, podstawy, mam trochę trudniej, ale dalej nic nie mam i nie mogę wybrać, znaczy mogę sobie wybrać, ale nie, pokażę, nie pokazuje mi się climb.
No widzisz.
Bo masz jeszcze ten, bo masz jeszcze właśnie...
Satyrycy oglądają tuberów?
Maciek, proszę cię, na chwilę się przymknij.
Bo masz dwa itemy do wybrania. Musisz wybrać. Pick one tam pisze ci.
Dzięki!
No tak. Wybieram, ale nie mam niczego, nic nie dostaję, nic nie mam, nie mam do claimowania.
Co sądzę, no.
Ale nie, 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 nie.
No sądzę, to co sądzę, no.
Bo masz tam napis tworzenie stołów, co nie? Nad nagrodami.
Po części trom mają trochę racji.
Maciek, proszę cię, zamknij się na chwilę.
To powiedz cza czatowi, żeby się zamknął, goddammit, bo oni piszą, się pytają nas.
Nad nagrodami masz napis tworzenie stołów, co nie?
No, mam trzy stoły, no.
Ale nie, taki nad napis, a pod spodem masz zdobywanie krzemienia bodajże.
Trzy stoły, matko!
Mm-mm.
Tylko nie stół.
Aha. Zdobywanie stołów, zdobywanie...
Hmm.
Aha.
A widzisz?
A, w ten sposób.
Zdobywanie stołu. Nie!
A
A, dobra, dzięki, dzięki, dzięki. Ja się wyciszam na T S-ie i lecę dalej. No hej.
tam są poboczni.
Sound sound resumed.
Okej.
Sound muted.
Dobra.
Ten czat jest po to, żeby pisać, no więc właśnie.
Dobra. Ja wiem, że czat jest od tego, żeby pisać, ale jak potrzebuję się czegoś dowiedzieć, bo jestem nowa w tej parce i nie rozumiem, to proszę o chwilę ciszy, żebym mogła się ogarnąć, tak?
Siema, Sforby.
Tak. I wszyscy rozumiemy, wszyscy akceptujemy i jest wszystko okej, tak? Tak. I teraz lecę szukać y, flintów. O! O! <laughs> Trochę trupów tutaj jest. Widzę, że chłopaki naprawdę bardzo się dobrze po, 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 pobawili.
Na Powiśle wyszło znów armia żywych trupów i...
Nie, nie, ja to pierdzielę. Nie. Ile tam jest mobów? Come on. Come on. No chyba boli. Boli.
A to boli, jak jazz future.
A mogę zabrać tego dyrta? Mogę.
No. Wiesz o nowym Tomb Raider?
Come on, to już nie ma. Aha.
Wiesz o nowym Tomb Raider?
Nie.
Nie to!
Słuchaj, mm, Maciek, jakby... Kur... Mać. Jakby Święta Trójca coś się głupiego odzywa...
Czy widzisz, co się tutaj dzieje teraz?
Nach. O.
Knock, knock, knocking to the devil's door. Nie będziesz piosenkarzem. No to się w mordę jeszcze zdziwisz.
Nie zabierajcie mnie stąd, proszę. Proszę.
Let's get, let's get, let's get, let's...
No to będzie mój trup tutaj leżał pewnie. O, żyje. Nie!
Let's...
Creeper! Jaki creeper głupi. Zobaczcie, co on ma na mordzie w ogóle.
No Lotta, no please! Luciuk! Mm.
Au, au, au.
Jeźdźcy pustyni.
Świetnie, cokolwiek bym chciała zrobić, to nie mogę, przecież mam mało życia. Genialnie, po prostu genialnie.
Gratulacje, wygrywasz wodę w proszku.
Wygrałam wodę w proszku. A jak mnie jeszcze coś od tyłu złapie, to normalnie po prostu nie żyje i jest heja banana.
Lotta, grałaś kiedyś na modach? Siema Wasus Anime.
Tak, ale nie na tych.
Na Pixelmona graliśmy. Please, bez sucharów.
Kur!
O, ale urwał.
Mać! Chyba was coś boli. No come on, otwórzcie te drzwi.
Do it!
No. Lagi.
Yesterday you said tomorrow, so just do it!
Lagi serwerowe, spoko.
Bo to są lagi serwerowe, nowe, mm, się mają.
Bo to są lagi serwerowe.
mister Bombast.
Yy...
Co robicie teraz? Co będziecie robić? Ja teraz na przykład robię porządki sobie z bootlegach, składam sobie płytkę, Lotta sobie gra.
O nie. Czy to znaczy, że wszystkie moje itemy poszły się pierdzielić i one nie zostały nigdzie? Coś tam, tam, tam? Nie wierzę. Can't believe, po prostu can't believe. No po prostu can't believe. A, to będzie długa serwa. No kuźwa, giń ty szmaciarzu. Gdzieś słyszę grizzly.
Kliknij prawym na szkieleta.
Gdzieś słyszę grizzly. Nie, dobra. No pięknie.
Heja banana. Widzę, że Maciek do formy wrócił. Ale jakiej formy?
Nie, nie, nie.
Takiej w tym? Takie, takiej do ciasta?
Ale zaraz, czekajcie, bo ja powinnam...
Lotta, nie masz miecza?
Nie ma miecza, o to chodzi, że nie ma miecza, nie ma kamiennych rzeczy, nie ma drewnianych rzeczy. Come on, bieda.
Bieda!
Trzeba walczyć o przetrwanie w inny sposób.
Jeżeli nie wystroisz, to napyżaj.
No.
Napyżaj.
Rozwal swojego trupa, ale że jak? W sensie, że normalnie lewą stroną łapki?
Lewa strona ławki, a prawa to co?
A prawa to fapie.
Gorsza?
No co ty se robisz? No co, jaja? Dziękuję.
Już ma.
Jeszcze creeper tam jest, proszę.
Ty idź zrób i się nie denerwuj o k ogarlotta.
Nie. A jak się rozwala trupa? Tak by the way.
Jesteś do dupy.
A temu od razu daj bana.
A
Nie, no dobra, time outa. Nie da się rozwalić trupa.
w ogóle takie zacne zdjęcie, milordzie, na tym.
Nie da się rozwalić trupa, no come on.
Ale dupa, był trup i nie ma trupa.
Prawym, no. Klikam prawym i nic. Też nic. Come on. To jest zbyt ciężkie dla mnie.
Come on, come on, come on, now touch me, baby. Can't you see that I am not afraid?
Czekajcie. No dobra.
What was... Właśnie, bo tak bez muzyki siedzę. Nie ma tak... Nie, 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 nie ma takiego siedzenia bez muzyki.
Nie mogę rozwalić trupa. No way.
Nie ma takiego bicia.
Ja pierdzielę.
Jestem ciele.
Come on. Dobra, nie, ja sobie pozbieram gravela i ja sobie stąd idę. Bo inaczej to ja tutaj...
<laughs> Jak ci ten tygrys skoczył. <laughs>
Nie, z shiftem prawym też nie.
Jep. A jaki, to jakiś inny mod.
Mhm, mhm. Nie, idźcie sobie. Nie, nie, nie. No chyba nie.
Atak tygrysa.
The fuck is going on here? O.
Ja to proszę muzykę jakąś, please. No sobie włącz w tle. Niech się nie ten. Niech ci nie przeszkadza. Nie, nie, nie szkodzi.
Shit. Au, au, au. Poczekajcie, bo już mam patent, już mam patent. Poczekajcie. A, bo, bo to ja jednego trupa już gwałciłam.
No to chcę zgwałcić trupa. <laughs> Kurczaki nie starczają, nie?
No, no. Ej, to teraz powinnam wszystko, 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 wszystko zebrać.
Czy, Lociak, czemu moich pytań przeczytałeś w Q and A?
Weź, bo zaraz wi dostaniesz bana i będzie taki finał, bo naprawdę już mnie wkurzyliście doszczętnie. I to powinien być, kuźwa, mój trup. Tylko pustą łapką chyba. Jezu, to jest trudniejsze niż myślałam.
No ta skąd miałaś te ity na początku?
Zebrałam je. Nara.
Daj okejkę.
No. Nie, ja stąd spadam. Sorry, ale spadam stąd. Ja stąd lecę.
O,
O, będę miała trochę do obrabiania tego, no ale spoko. Mm, ile...
aż, aż paczusię się ucieszysz, jak ją dostaniesz.
Aha. Świetnie. Ja stąd... Nie, nie spadam stąd. Robi się ciemno.
Fire!
Jezu.
O!
To będzie najbardziej nieogarnięta seria chyba na moim kanale, ale spoko. Jak już to wszystko ogarniemy, to będzie super. Tylko że come on.
Ukradnij inne trupy.
Tylko że zobaczcie, jak tutaj się robi ciemno.
Hejo, Sandy.
To będzie tak strasznie ciemno, że ja normalnie zaraz padnę. Jest jeszcze niebieski pająk do mnie idzie. Come on, zam zamknij te drzwi.
Coś mi minęło? No trochę cię ominęło teraz.
<sighs> Sorry, ale sik pauza. Ze dwu.
O, to sobie ze mną pogadać, jak przyjemnie.
Niech mi, niech mi noc się przerobi.
Meteorytka za cudowne jajko, nieźle. Lotta wanu boczna. Nie da ci I P. Pomożesz Angliku? Ja mogę pomóc w Angliku, spoko. O, ale będę musiał też coś zrobić z Anglika sobie do szkoły. Więc... Lotta zgładziła własnego trupa. Czy ciekawe do zobaczenia. Jakbym jeszcze wiedział, co żeście zrobili i w jaki sposób, jak to wyglądało. Czemu ta poszła, bo szczać jej się chce, no. Odcedzić kartofelki, których nie ma musi. Do kuchni poszła odcedzić kartofelki.
Jak nazywa się serwer? Eee, nie twoja sprawa, nie twoja sprawa, kropka maxcraft kropka p l. Zapraszam. Mów do nas, mówię do was. Lotta, czemu dziś masz taki poważny głos? Bo Locie jest pytane. To Maciek, co tam? No co tam? No ferie się zaczynają, no. Moje, moje ferie będą polegały na tym, że będę robił live'y, ale oprócz tego kombinatorykę, planimetry i transformację angielskiego. My tylko podziwialiśmy wspólne i piękne zdjęcia. Jak tam u ciebie? Bardzo dobrze. Tylko chciałbym wiedzieć, jak to wyglądało. Nie wiem, nie było... Nie. W ogóle, tak przy okazji, jeśli nie dodaliście nas jeszcze na Snapa, to dodawajcie. Jeśli chcecie, oczywiście. Wbijajcie też na nasze kapsele, macie G M P czterdzieści i missus Lotta Able. Też warto sobie spojrzeć. Nie, co ten telefon był. No, zapytaj Lottę, Lottę jak wróci. No Lotta ma swoją wersję, tutaj pa-, panowie i panie mają swoją wersję, no. Jeśli chodzi o to chodzi, to wczoraj nagrałem Wędrownika, kolejnego był Heavy Warsaw Fest w Fugazi, Corpus, Helheim. Pociesz mnie, bo jutro będzie piekło, czyli szkoła. Puh, ja miałem dopiero co szkoły. Eee, I będą live'y u mnie. Tak cię mogę pocieszyć. Eee, będą prawdopodobnie od jutra albo od wtorku. Zasiedziałem przed dwunastą minutą, bo wtedy dosz-, doszłem. Doszłem, miałeś blisko.
Przeszła... Przeszła noc czy nie?
Screamaker!
O, przeszła noc. Super.
Can't you see the fire? Aha, okej. No i Screamaker naprawdę zacny zespół. Lotta, udostępnisz paczkę?
To nie jest moja paczka.
Zapytaj paczkę, nie bij klawiatury.
Dobra, mam wszystko. Y, potrzebuję jeszcze tego głupiego
Moje ferie w lutym. No moje też.
y, dupka, który tutaj jest.
Teraz właśnie.
Ale niestety... Gdzie jest moje jedzenie? Dobra, mam trochę rotten flesza.
Schowało się.
Fre...
Też na szczęście ferie. Na szczęście.
Rotten coś tam.
Szczęście jest takie, że mogę się zająć swoimi produkcjami i się poza tym też pouczyć.
Ja muszę tutaj go zablokować, bo przecież on nie będzie tutaj strzelał.
Ale będę mógł sobie wreszcie coś porobić na kompie bardziej, takich...
Nie.
W sensie ta, takich rzeczy, że polajwować i ponagrywać coś.
No nie, no.
Zainstalowałem Maxa dwójkę. Chodzi, więc będzie nagrywanie.
Wow. A ja się zastanawiam, czy ten... Yy, czy to, co mi wysłałeś, będzie działało.
Umieram. Żyj! Ale co?
W sensie ten... Um...
To ta gierca?
Mhm.
Będzie ci działała. Mi działa.
No dobra, tobie, że działa, to ty... O, tutaj mam jeszcze jakieś temy, dobra.
A mam przecież ten sam system, nie? Lotta, chcesz paluszki? A czyje?
Mam Venoma i mam swoją głowę, super.
Maciek. Iś. Venom. Venom!
Mm. Dobra, myślę, że tyle co mam, to powinno mi wystarczyć.
What the hell?
Przesunę tylko te zwłoki. <laughs>
Płody, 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 wrzucę was do wody.
Zapas do wody.
Jakie masz mody? Ile będzie trwał live?
Jest, jest sto modów, ale nie mam pojęcia, jakie to są mody, ale...
Będzie trwał do końca.
Mm, nie ta książka, ta książka. Potrzebuję szesnaście, czyli jeszcze nadal mało. Teraz się będę walić z gravelem.
Past, present and future. We had a great holiday with the Neti that...
szesnaście krzemienia, ale ja mam, mam dwa krzemienie w ekwipunku, a mi tego nie widzi, no ale spoko.
Dobra, to ci tutaj uzupełnię. Tylko powiedz mi jeszcze, Sandy, czy to mają być simple czy perfekty również możesz tam stawić? Czy just perfect też tutaj się liczy?
Właśnie, bo ktoś pytał, że wbije na live'a, ale mamy mu pomóc z, czy tam jej z angielskim.
No to San Sandy mogę pomóc, spokojnie. Tylko czy możesz używać... Może tak powiedz, która klasa w szkole? To mi dużo powie. Czy czasy typu past perfect wchodzą w grę, czy to po prostu wstawić, że past simple, present simple i future simple?
Come on. dwadzieścia.
Paczka modów to Ater?
Nie, to jest stworzona przez y, Luxa.
Jak to szósta klasa podstawówki, no to raczej past perfect nie było. No to będzie tak.